Moi drodzy, parafianie, drogie, drogie, drogie. No prace pomalutku się popychają do przodu, popychają jak króliki. I teraz, jak zwykle, prezentów musieli nas zostawiać. Beduiny. O, i to jest najlepsze właśnie. Tu mamy 6 kabli. Przechodziły przez jeden łącznik i tu. I teraz zaraz wam pokażę. O, takie zajebiste, amerykańskie, kurwa, robiła fabryka Range Rovera. I takich jest pełno właśnie w progu i to się kurwa właśnie dzieje, jeboszy, woda się dostaje i chuj strzela w ogóle bombki, dupa cyca i tak tam. I to wygląda u nich seryjnie tak. Takie o kutasiki porobione. No i niestety wszystkie trzeba usuwać i lutować na nowo. I ja już na przykład już zacząłem sobie lutować. U mnie wygląda tak lutowanko, czyli wkładam jeden w ten, drugi w ten, owijamy miedzianym, pięknie, pięknie miedzianym kabełkiem owijam i potem ładnie lutuję gazóweczką, także to jest normalnie jak zespawane. No i tutaj z tej strony polecam zaraz tamte 4 opaski. Opaseczka na to termo i jest zajebiście. A, zziaziany jestem, bo przed chwilą biegłem w jedno miejsce, no ale git. Dalej. Chujowy patent u nich to jest to lustereczko. Nie wiem, jak oni to wymyślili, żebym to teraz tą gumoplastik, czy chuj wie co to jest, zdemontował. To muszę rozbierać kostki, więc będę musiał styknąć sobie foteczkę, kostki rozbierać, ściągnąć to, bo to chcę całe wyczyścić, umyć. No bo to amelinium, tego nie pomaluję, więc jak się do tego dostała woda, to się zaczęło utleniać się zaczęło, także chujowina straszna. <laughs> No i jestem ja, ujeboszony świntuch. Co dalej? To jest mało ważne i moje to też jest mało ważne. Priorytetowe to my mamy tu. Tu już mamy ostrugane z pierwszego. Także mam nadzieję, że teraz już wyjdziemy z tym. To już jest prawdopodobnie ostatnia warstwa, bo do halogena patrząc już jest teraz nałożone lekko z nadmiarem. Chujowa jest tutaj ta listwa w tej polówce, bo kratka wchodzi za nią, więc przód tej listwy tutaj, ta krawędź, kurwa, musi być wyjebana jak złoto, żeby nie było widać śladu, że to było dziubnięte. Także to jest priorytetowa robota. Mój to jest tylko taka dodatkowa w trakcie czekania, aż tam sobie odparuje gipsiorz. I tu teraz biorę się za te drzwi, szybko sobie to tam ogarnę. Zacznę oklejać, żeby jeszcze dzisiaj wyjechać tym i wjechać MPS-ikiem i zacząć w MPS-ie demontować fotele i podłogę, gdyż tam trzeba zrobić małą wycinkę i wstawkę. No roboty tyle, że normalnie kurwa, no normalnie Rowix zatarty, kurwa. No jeszcze u siebie bym byle jak to jakoś prysnął, bo na razie to mam wyjebane w ten zderzak, że jest obdrapany lakier. Bo tak naprawdę to tylko jest lakier popękany, ale on będzie cały szedł w okleinę, więc pójdzie kwas, kurwa, w szpraju i potem zmycie lakieru i będzie zderzak jak fabrycznie oryginalny, nowy, czarny. Także no co wam mogę powiedzieć? No, dymam dalej, dymam z tą robotą, bo mamy już sobotę wieczór, a robotę zrobić trzeba, nie? No, także statyw, piąteczka, jedziemy z koksem.
Odświeżamy, kuźwa, odświeżamy. A więc tak, zderzaczek już przejechany pięknie, gotowy, ready do malowania. Na papierze 800 jest git. <laughs> Zderzak był malowany już 3 razy po tym, co doszłem. Tu są po prostu przebicia, bo miałem dwa kolory gruntu. Ciemny, szary i taki troszeczkę jaśniejszy. Auto jest jasne srebrne, więc trzeba było się dopasować. A czym więcej gruntu, tym lepiej, bo chyba by nie było, to wszystko to jest pikne. Papier 8 stówek, wyciągnięta każdziusieńka jedna krzywizna. Tu jest jakiś odprysk, ale na to już mamy mieć wyjebane, ponieważ stary powiedział, że żeby to było tylko pięknie pomalowane, żeby się nie spuszczać nad tym. Tu się wydaje, aby coś było, a tu jest normalnie szyba. No tutaj kurwa zgryzły się mi te farby, musiałem zedrzeć i nałożyć jeszcze raz. Nie ma problemu. Strasznie było dużo rys takich głębokich, powyciągałem je na samym gruncie. Jest git, gotowy do malowania, niech sobie tylko wyschnie. A ja i ruski, o, muka. Ja. Z ruskim walczymy, oklejamy dalej ręża teraz. Tamten sobie musi wyschnąć, za ten czas skończymy ręża oklejać. No i będzie nim trzeba wyjechać, pomalować zderzaczek w polowince i weekend zaliczony po weekendzie. No. Także kuźwa, lecimy z kuksem, kurwa, nie ma, za niedługo święta, jajka trzeba poświęcić, a tu fura nieumyta, nieposprzątana, nieskończona. Jezus masz, co to się będzie działo? No nic, łogiń, łogiń dalej. Jak widzicie, wszystko zdemontowane, tak musi być. Troszeczkę już oszczędzam z tym, <laughs> bo na podłogę, no na podłogę nie weszło wiele. A tamte drzwi, jak żem przejeboszył, poszło 1,5 metra. Więc tu troszeczkę mniej dałem, tak plackami, no powklejałem tego czarnego STP, żeby rezonancji nie było dźwiękowej, czy jak się to tam goda, żeby nie wibrowało. A lecimy już z grubym, gruby cały wykleimy środek tak samo jak wszystkie. Będzie git, będzie git, będzie git. Także nie ma lipy, jedziemy z tym, bo za niedługo niedziela. Pozdro.
Klukkan 7 hann kemur og svo við reyna að sprauta bíl eitthvað 9 eða 10 max. Bara gera tilbúin allt með Range Rover og keyra út. Og eftir bara sprauta. A więc tak, robaczki, jest akcja. Ten cały tą blacha z tyłu, co jest, mamy ten automat do podnoszenia szybki, tak samo wszystkie lineczki ładnie nasmarować, sprawdzić, czy nic nie jest ujeboszone, różki, hello, welcome in, yo. Wszystko ładnie zasmarować, a wcześniej umyć. No i też można okleić. Ja tu okleiłem tak samo z resztek. Całość tam jest wszystko wyklejone w środku z obu stron. Tutaj jak widać, czekać, widać pod spodem, pewnie widać, właśnie jest ten STP, tak samo, żeby nie wibrowało. No i można zakładać i potem znowu robimy tą samą akcję z tej strony, a potem jeszcze robimy na tamtym pierdolniku, co się jeszcze zakłada na to, na tym plasticzku, na tej osłonce tego. No i powiem wam, że to, co odjebałem tym razem, to jest mistrzostwo świata. Nawet ściągnąłem właśnie to lusterko, ogarnąłem i w środku w lusterku, w tym mocowaniu tak samo wpierdoliłem piankę. Ma być no wyjebane na 100%. A potem weźmiemy z ruskim, wyciągniemy słupki A, osłonki w środku tak samo i też je zajebiemy pianką, no bo albo robimy na 100%, albo wcale. Tak czy nie, ruski? Tak, nie? Tak jest. No, tu rozpierdol, no ale co zrobić? Troszeczkę mi tego mało zostało. Będzie trzeba, kurwa, Panamera. Egi! Panamera efni. Hálfviti. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Także miłego oglądania życzę, ziomeczki i pani ziomeczkowe.
No i tak, mamy muchachos, yo, yo. No i żygnięte z pierwszego. Dokładnie położyłem trzy, ale szybkie, cienkie warstwy. Dałem 20 minut na smażenie. I teraz jedziemy jeszcze raz. Tu niestety pojebaszone od poprzednich chyba driverów, ale stary gadał, żeby nie ruszać. Stary gada, nie rusz tego, pierdol to. Pomaluj pięknie, żeby no nie było rozkurwione, więc się jakoś tam postarałem. Baza położona ładnie. Robimy sobie mieszaneczki. Tu mamy lakierek, nipy 2 do 1. Tu mamy bazę 4 do 1 plus 10% rozpuszczalniku, jeśli będzie za gęste, zależy od tego, jaką macie dyszę. Jak nie macie oryginalnych mierników, możecie sobie sami zrobić bez problemu. Macie takich pełno kubeczków, w jednym rysujecie jedną część i potem robicie przelewacie do drugiego i znaczycie na drugim, ile jest 1, 2, 3, 4, 5. I robicie sobie znacznik. Ruski! No. No. I co? Wszystko cacy. Bierzemy się za powtórne dwie, trzy warstwy takie cieniutkie, bo wolę kilka razy cieniej niż raz za grubo i pójdzie się jeboszyć. Jak już zrobi zlewkę na metaliku, to już co można w łeb strzelić. Także, no co wam powiem, powiem, ale wam powiem, że maskę mam. Ruski, a ta maska, masz maskę? No. Jo. Trzy meczka, ładnie pije, nie że doi. W ogóle słuchaj mnie, jak to chleszta mnie? Jak to chleszta mnie wiel. No. Jo, jo. No, także lecimy dalej, psikamy, zobaczymy, jak to wyjdzie potem w klarze. Spróbujemy klar położyć jak szybę, jak moją maskę i będzie wyjebane. Także pozdro.
No, robaczki. Także na zakończenie omówimy, co tu się od Jani Pawliło. A więc, słuchajcie fajnej historii. Mówię staremu tak, <clears throat> ty, jak bedu, to akurat psiknąłem trochę podkładem na oponkę. Także nic nie szkodzi. <clears throat> I mówię staremu tak, no, bo wiesz, kupiłeś ładnie wszystko, mówię, nie dali ci mierników, filterków i kubeczków. No, stary do mnie, no może weźmiemy i ten, i w byle czemu mieszamy. Ja mówię, no troszeczkę bym się kurwa kłócił, bo lubi gdzieś jakiś paproch wpaść i zrobi łoka jak na rosole. No i co dalej? No nic, nie mieliśmy kubeczków, bo niedziela, więc umyliśmy wiaderka, dwa takie malutkie w niterku, nawet ja poprawiałem jeszcze po nich. I akcja typu... O, tu było to rozbite. A lakier praktycznie można się przyglądać nim. Co się nie da, jak się da. Piękność. I no się mieni. No i co się okazało? Ja mówię, że no kurwa, szefu, no akcja jest pedalska, bo się może zjeboszyć. A dobra, mówi, potokujcie. No i co się okazało? Bazę, żebym zrobił. Bazę normalnie położyłem lepiej niż najlepszy warsztat. Kilka jest jeszcze głębokich odprysków, ale tylko przez to, że stary mi nie pozwolił tego robić na 100% dokładnie. Tylko żeby naprawić pęknięcie i ładnie pomalować. Więc naprawiłem pęknięcie, ładnie pomalowałem. No i najlepsze. Bazę położyłem. Bazę położyłem 5 razy. No i mija gdzieś tak półtorej, dwie godziny od zaczęcia mieszania tego gówna. Zaczynamy lać <clears throat> klar. 2 do 1, wszystko świetnie. Zaczynam sobie malować.
Doszłem już od prawej do lewej, od lewej idę do prawej. A tu nagle Spider-Man zaczyna rzucać sieciami. Co się kurwa okazało? Zrobiłem taką kaszę, zaczęło tak pluć, że nie szło nic z tym zrobić. Okazało się, że lakierek nam się zważył. Chuj wie dlaczego. <laughs> Coś musiało w tym kubeczku być, gdzieś może pod pokrywką. Niedomyte wpadło, zważyło. Ja spanikowany, zlatany, kurwa, wkurwiony, latam, biegam w tej masce. Ciskam wszystkim. Kurwa, nie mogę znaleźć tego rozpuszczalnika. Okazuje się, że ten z litrem rozpuszczalnika nitro przyszedł. Mi zakleiło pistolet, kurwa. Żela w środku zrobiło. No i co? Prawie, prawie to umarło. Tu normalnie był taki baran, normalnie, że nawet nie wiem, czy barankiem by dało radę tak zrobić, jak tu mi to schlastało. Przestawiam, przestawiam, mówię, kurwa, albo normalnie, no jakaś akcja jest, mówię, i za szybko schnie mi w tym, albo mówię, coś się zjebało. I szybko rozbieram pistolet, myję, kurwa, nie ma rozpuszczalnika, nie? <clears throat> Okazuje się, że już jakoś fartem ogarnąłem ten pistolet nitrem. Bierę wiaderko, próbuję nalać. A tu kurwa guma do wibratora. Mięciutka. Poszło się jebać. Tu na centymetr grubo. Ja mówię, ja pierdolę, mówię, trzeba wszystko drzeć. I fartem uratowałem sprawę. Szybko w kubeczku mieszałem 2 do 1. Z porcji sobie swojej zrobiłem. 2 do 1 lakier, potem utwardzacz <laughs> i szybko z łapy. I ogólnie tutaj będzie polerka szła. Teoretycznie jest idealnie, wam powiem, ale jest lekki, dosłownie mikrobaranek, ale tu mamy położone 15 warstw, żeby na tym boku od połowy wyjść z tym pierdolonym baranem. Oczywiście, no wyszło pięknie, <laughs> ale 15 warstw lakieru. <coughs> Na zderzak mi poszło 1,5 litra lakieru. <laughs> No, gdzieś tak, jakiś liter 200, liter 200 do półtorej mi gdzieś lakieru poszło. Już nie zmierzyłem, bo tam gdzieś już jeszcze korka nie miałem, bo korek był cały z żelu, miałem w dupie korek, mówię, mieszam szybko i bez korka maluję, mówię, bo nie ma nitra, żeby korek nawet umyć. Mówię, najważniejsze umyję i lecimy dalej, nie? <laughs> Także na zderzak wcesałem jakieś No, sporo, no około 1,5 litra, nie wiem. Niech będzie liter 200 gdzieś wjebałem, ale liczyłem te wszystkie swoje zajebiste próby pokonania baranka i to ciężkiego barana. No ale <laughs> wyszłem z lakierki i mówię, można się przyglądać. A jeszcze jak dobrze doschnie, już go w sumie można dotykać, bo on już wygrzewany był kilka godzin, ale prawdziwa jego twardość będzie za kilka dni taka na 100%. To jednak poleci papier z 2,5 tysiąca, pierdolnę taką polerkę, że się będzie można przeglądać w tym. <laughs> Także nic. Prawie zjebałem i to przez to, że się zgodziłem. Ale udało mi się uratować sytuację. A znowu tu stanęliśmy, no bo niestety trzeba było tamtego ogarniać. Lusterka nie ma, przy odkręcaniu jebała się śruba. Także na chwilę obecną jutro prujemy bez lusterka. Trzeba odespać. Także trzymajcie się cieplutko. <laughs> Fajne historie garażowe. Do następnego. Elo, dziubaszki.